Witajcie kochani. Dzisiaj Was zapraszam na taki krótki filmik, żeby Wam pokazać, jaki mam pomysł na e, prezent dla mamy z okazji Dnia Mamy dla dzieci w przedszkolu. E, zakupiłam, słuchajcie, takie torebki e, bawełniane. No nie są to jakaś jakość, nie wiadomo jaka. Jedna z nich jest taka troszeczkę jakby tutaj z brakiem, więc stwierdziłam, że wezmę ją jako dla wzoru dla dzieci. I e, te torebki, nawet dobrze uszyte, idealnie nadają się na zakupy, a na zakupy nie wiadomo czego to niepotrzebne. I będę dzieciom proponować zrobić taką, że tak powiem, ilustrację na tej torebce farbkami, które kiedyś tam zakupiłam w sklepie Paint It, coś takiego. I tutaj mam sześć zestawów, sześć, sześć farb. Tu mamy żółtą, mamy czarną, mamy zieloną. Ja zobaczę, jaką wybiorę. Może jednak wybiorę zieloną farbkę i namaluję jeszcze, tak żeby było wszystko jednakowe. Dwie rączki namalujemy, namalujemy na przykład zieloną na przykład i nie wiem jaką jeszcze. A czerwone serduszko, które namaluję sama. Tutaj na przykład serduszko namaluję, a dzieci swoją rączką odbiją <laughs> tutaj swoją łapkę. Potem to osobiście wszystko zaprasuję, jak wyschnie. Będzie każda torebeczka, że tak powiem, podpisana, żeby każda mama wiedziała, który to jest jej. Tak, i zobaczymy. Na razie spróbujemy tutaj serduszko namalować. Jak to będzie wyglądało. Maluję sobie sama. Adaś idzie.
Myślę, że na pewno Żabkowi się spodoba. Bo zobacz.
No, pokaż, Adasiu.
No, zobacz.
No piękny. Rysunek piękny namalowałeś dla dziadka.
A ty co?
A ja, Adasiu, maluję serduszko.
Dla kogo?
No, na torebce. I zaraz poproszę twoją łapkę, żebyś mi tutaj łapeczkę odbił, dobrze?
Mhm.
Yy, teraz jak malując to serduszko, to powiem Wam, że trzeba zrobić tutaj yy, podkład i żeby się farba nie odbijała na drugą stronę torebki. Zaraz poszukam czegoś i Wam pokażę. Teraz weźmiemy Adasia rączkę, pomalujemy, tak, Adaśko?
Łaskocze?
<laughs> Tak.
Dobrze, ale my szybciutko, dobrze? Żeby nam farba wyprasuj równo.
Mhm.
Mam nadzieję, że dzieci dadzą radę. Śmieszne.
Mhm.
Dobrze, ale spokojnie, nie ruszaj się. Dobrze, postaw tutaj tak, żeby było widać. No, każde dziecko trzeba będzie do siebie zawołać, pomalować i zrobić. Wiadomo, że dzieci nie wszystkie razem przychodzą do przedszkola, więc trzeba po prostu wyczekiwać <laughs> każde dziecko, że tak powiem. No ale nic, w międzyczasie zawsze gdzieś tam łapkę tą posmaruję od ten, bo mm, takie zadanie zrobić z całą grupą to się nie da, nie jest to możliwe, e, ale, ale myślę, że będzie fajne. Uwaga, nie, poczekaj. I teraz łapkę zrób tak. Dobrze. I o, i odbijamy, odbijamy, odbijamy. No. Dobrze, zabieramy rączkę. I tak to wygląda. No nawet nieźle. Idź, kochanie, umyj rączkę. I nawet nieźle, bardzo fajnie wyszło. Yy, nic już nie będę tutaj domalowywać, musi to wyschnąć. Troszkę się coś tam poodbijało i będzie taka fajna yy, pamiątka dla mam yy, na Dzień Mamy, a już się niedługo zbliża, także jak najbardziej zachęcam. Ja te torebki kupiłam na Allegro. Yy, w, na Allegro kupiłam. Jak macie ochotę, to dajcie znać, dam Wam link, w jakim sklepie, bo jakościowo bardzo dobre są te torebki i dosłownie przyszły mi na drugi dzień. Jak zamówiłam wieczorem, to jeden dzień i jeszcze następny już były rano te torebki, więc bardzo, bardzo szybko. Także no, podoba mi się, bardzo fajnie to wygląda. Tutaj te farby muszą wyschnąć. Dobrze, że tutaj podstawiłam jednak tą kartkę, bo widzicie, to się prześwietluje. Ale jak to wyschnie, zaprasuję i można prać w, w pralce bez problemu. A ja jeszcze, jak to już wyschnie, to ja tak poukładam, żeby ta rączka była taka, wiecie, widoczna i wtedy do foliowych torebek na przykład, czy zawinę po prostu na prezent i dzieci każdy rozda mamie. Co na dzień taty, to jeszcze nie wiem, ale mam jakiś tam już pomysł, jak tylko coś wymyślę, to Wam pokażę. Także tak to wygląda. Myślę, że fajny pomysł. Można i dwie rączki. Zobaczymy, jak to będzie, bo y, ja mam bardzo dużo dzieci, dwadzieścia sześć, więc y, ta farba musi starczyć dla wszystkich, tak? A to jest specjalna farba. Y, Ale jak coś, no to będziemy myśleć. Może jeszcze są jakieś możliwości malowania na y, torebkach, żeby to potem się nie sprało. No zobaczymy. W każdym razie bardzo, bardzo mi się podoba. Myślę, że fajny pomysł. Dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam. Pa, pa.